Wyciekło, ile wynosi różnica wieku między Schreiberem a jego trzecią żoną. Nie odczuwamy tego. jedenastego listopada Weronika Schreiber odpowiedziała na pytania internautów. Trzecia żona polityka Prawa i Sprawiedliwości wspomniała o różnicy wieku w związku. Łukasz Schreiber ma za sobą dwa rozwody. trzydziestego pierwszego sierpnia polityk Prawa i Sprawiedliwości przekazał, że ponownie stanął na ślubnym kobiercu. Najpiękniejszy dzień, tak pisał o tym zdarzeniu w mediach społecznościowych. Jego partnerka Weronika również aktywnie udziela się w internecie, prowadzi swój instagramowy profil i odpowiada na pytania internautów. Tak też było tym razem. Weronika Schreiber odpowiedziała wprost, chodzi o różnicę wieku w związku. Podczas najnowszej sesji Q A na instagramowym profilu Weroniki Schreiber pojawiło się sporo pytań na temat jej małżeństwa. Jaka jest różnica wieku między tobą a mężem? Brzmiało jedno z nich. Ukochana polityka zaspokoiła ciekawość internautów. Różnica wieku między nami wynosi osiemnaście lat. Dla wszystkich zainteresowanych. Nie, nie odczuwamy tego nawet w jednym procencie. Odparła, wyjawiając, że ma dwadzieścia lat. W odpowiedzi na następne pytanie żona polityka wspomniała o swoim życiu zawodowym. Ja bardzo szybko, moim zdaniem, wiedziałam, co chcę w życiu osiągnąć, mieć, to znaczy własne działalności i rodzinę. Zależało mi na tym, aby mieć poukładane swoje życie zawodowe, jak i prywatne. Co do kariery, porozmawiamy za dziesięć lat. Teraz nauka, rozwój i ciężka praca. Nic nie przychodzi od tak. Bardzo wiele przede mną, dodała na Insta Stories. Zrzuty ekranu z odpowiedziami Weroniki Schreiber znajdziecie w naszej galerii. Weronika Schreiber ostro o byłej partnerce męża. Nie gryzła się w język i wspomniała o patologii. Na początku listopada ukochana polityka została zapytana o to, co sądzi na temat walk byłej żony męża, Marianny Schreiber. Odpowiedź była bardzo dosadna. Ta postać nie interesuje mnie w żadnym stopniu, a więc jej działania, na przykład w patologicznych środowiskach, tym bardziej, zaczęła. Wspomniała także o swoim małżeństwie. Mam cudownego męża, który kocha mnie nad życie, a ja jego. Firmę, która się rozwija, nasze plany i to jest dla mnie najważniejsze. Dodała i zaapelowała do internautów.
Nie zadawajcie mi pytań tego typu, bo szkoda mojego i waszego czasu, skwitowała Weronika Schreiber na Instastories.